Jesteśmy na stoisku firmy Alstor, widzieliśmy już tutaj monitory EIZO, a teraz o pamięciach masowych, tak to można nazwać, Marcin Cichecki.
Tak mi się wydaje. Dzień dobry, Marcin Cichecki, firma dystrybucyjna Alstor, która zajmuje się sprzedażą również rozwiązań do przechowywania pamięci masowych, do przechowywania danych. Dzisiaj na stoisku chcemy pokazać rozwiązanie firmy Promise Technology. Jest to rozwiązanie, które pozwala nam na przechowywanie dużej porcji informacji skierowanej do grafików, do amatorów foto-wideo, do profesjonalistów. To rozwiązanie posiada wbudowanych 6 dysków twardych o zróżnicowanej pojemności od 2 do 6 terabajtów. Pozwala nam na ustawienie odpowiedniego poziomu RAID.
Dobra, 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 bo trochę jedziemy technicznym językiem. Nie padło to słowo, ale popularnie nazywa się to NAS.
Tak.
Prawie jak NASA.
No coś w tym jest, tak? NAS to jest takie rozwiązanie, które podłączamy sobie do własnej sieci ethernetowej, internetowej, zależy kto ma jakie rozwiązanie u siebie wdrożone w domu i możemy dostać się do tego urządzenia i przechowywać w nim różne porcje informacji, to znaczy filmy, zdjęcia, dokumenty, bardziej zaawansowane jakieś programy.
Czyli jest to coś w rodzaju serwera. Z dysku twardego, takiego, do którego możemy się dostać, niekoniecznie tylko będąc w domu, niekoniecznie podpinając go bezpośrednio przez kabel USB, tak jak najczęściej to czynimy.
Tak, dokładnie. To jest coś w rodzaju serwera, albo inaczej mówiąc takiego większego domowego dysku. Ma własną elektronikę, we własny sposób się komunikuje, posiada własną tak zwaną inteligencję, która pozwala na zachowywanie danych. Co ważne, te rozwiązania pozwalają nam też podłączyć się trochę innym interfejsem niż interfejs domowy, interfejsem Thunderbolt, tak jak tu widać na wyżej na ekranie. Interfejs Thunderbolt jest wykorzystywany w rozwiązaniach Macintoshowych. Tam, gdzie są rozwiązania Apple'a, są stacje graficzne Apple'a, czy inne rozwiązania do edycji wideo firmy Apple, monitory, czy monitory EIZO, czy monitory też innych producentów. I tym interfejsem jest to jedno z nielicznych rozwiązań na rynku, które pozwala nam na podłączenie się interfejsem Thunderbolt. Tego typu rozwiązanie właśnie jest tu pokazane. Wydaje mi się, że jest to interfejs przyszłości, bardzo wydajny, kilkokrotnie większa wydajność niż interfejsu USB, na co dzień wykorzystywanego w domu. Dla mnie
Dobra, wracamy do tego, co mówiłeś o samym urządzeniu, czyli mamy 4, 6, 8 dysków.
I one są na rajdzie. Są na rajdzie Polski czy mazurskim?
No tak, RAID to jest rozwiązanie, które pozwala nam na ochronę danych w tego typu urządzeniach. Mamy różne poziomy RAID-u, żeby już nie wchodząc w język techniczny, każdy może zdefiniować sobie określony poziom RAID-u do własnych potrzeb. Część ma potrzeby większej pojemności, mniejszej ochrony lub odwrotnie, większa pojemność, większa ochrona. Tym różnią się te poziomy RAID. Mogę je wymienić, nie wiem, czy chcecie Państwo słuchać. 0, 1, 3, 5, 10, 20, 50, 30, wszystko.
Okej. 50 i 30 to już są pewnie jakieś super wielkie zabezpieczenia.
Dla bardziej zaawansowanych użytkowników w tym urządzeniu wykorzystywany RAID to jest 0, 1, 5.
Mhm. I co to oznacza tak, jeśli chodzi o właśnie pojemność dyskową, bo to mówiłeś, że jest powiązane ze sobą.
Tak, decydując się na określony poziom RAID-u, możemy uzyskać daną pojemność z dysku. Inaczej mówiąc w skrócie, mamy 4 dyski 2 terabajty. Jeżeli będziemy korzystać z RAID-u zerowego, osiągniemy pojemność 8 terabajtów. Jeżeli będziemy korzystać z RAID-u pierwszego, osiągniemy tylko połowę, czyli 4. Korzystając z RAID-u piątego, który jest najbardziej popularny, będziemy mieli pojemność 3 dysków, czyli 6 terabajtów. Tak w skrócie mówiąc oczywiście.
No dobrze, mniej więcej powiedzieliśmy sobie o tych rozwiązaniach. Pytanie o ceny.
No, są to rozwiązania, można powiedzieć, że profesjonalne i tutaj ceny zaczynają się od 4000 zł wzwyż. Czyli raczej do amatorów, którzy prowadzą własną działalność związaną z foto, wideo, z edycją grafiki, z edycją wideo, albo dla firm.
Mhm. Proszę Państwa, ja dodam tylko, no tak niech będzie ładnie, zaplątałem się trochę w kabel. Ja dodam tylko od siebie, że jeśli ktoś by zapytał Pawła, czy warto wydać pieniądze na takie urządzenie, Paweł by powiedział 3 razy tak, bo w ubiegłym roku między innymi odzyskiwał dane ze swojego dysku, który mu troszeczkę się zepsuł. Także zachęcam do przyjścia tutaj. Marcin, jesteś jutro, pojutrze?
Tak, będę jutro, jakby ktoś miał jakieś pytania, serdecznie zapraszam.
A jeśli nie, to na pewno można na stronie firmy Alstor znaleźć wszelkie informacje. Jeśli nie, to podpytać o to. I warto się zainteresować tym tematem. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo, zapraszam.